Farmy wiatrowe. No sami zobaczcie, znaczy z lądu ich nie widać.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll
Słuchajcie, mówili, że brzydko, że drogo, że się nie opłaca, że głośno.
Wakacje nad morzem?
Nie, nie, farmy wiatrowe. No sami zobaczcie, znaczy z lądu ich nie widać, więc nikomu nie przeszkadzają. Są ciche, dadzą bezpieczny, tani prąd i są naprawdę imponujące, piękne. Każda z nich jest wyższa od Pałacu Kultury, a będzie ich 76. Pierwsze postawiono. Wiecie, że dadzą razem prądu dla 1,5 miliona gospodarstw domowych, także naprawdę jest się z czego cieszyć. Budujemy, nie gadamy.